Nagrywamy filmik z Rudolfem, ponieważ reszta kotków, jak przystało na młode kotki, ładnie się w nocy bawiła. Jak przyszła ciotka Gosia rano, no to coś tam skubnęły i poszły spać. I spokój taki w kocim pokoju, tylko Rudolfik mi został. Także opowiadałam już teraz z ciotką w kocim pokoju, ale opowiem jeszcze raz, bo może ktoś będzie miał jakiś inny pomysł. Miałam taką przygodę teraz na spacerze. Wyobraźcie sobie, że zmrok taki, szarówa, bo ja chodzę przed siódmą <clears throat> z pieskami nad Odrę. No i nagle już wracamy, nagle Mika się zrywa i po prostu pędzi gdzieś tam na wały. Po prostu nóg mało nie pogubi. Za nią Fika oczywiście, bo to zawsze tak jest. No i nagle słyszę, że coś złapała albo łapie. Rozlega się taki skrzeko, nie wiem, kwik, skrzeko, kwiko, pisk, nie wiem jak to powiedzieć. Trudno w ogóle określić, co to za zwierzę to wydaje. No więc wołam ją, tam lecę jak szalona w tamtą stronę, no to ona to coś, nie wiem, puszcza, czy to gdzieś się przemieszcza dalej i ona dalej leci za tym, znowu ten kwik się, ten... Ja tam w końcu dopadam gdzieś w pobliżu jej, że ona mnie zaczyna słuchać i po prostu wraca do mnie, łapie ją na smycz. Czuję już, jak ją zapinam, że coś śmierdzi takiego dziwnego, no ale szukam tego czegoś, jest to niemożliwe. Że ten śnieżek na trawie leży, taki ledwo przypruszona trawa, więc no, no nie sposób, ciemno, błoto. No więc wracamy do domu, no i w domu widzę, że ona oko mruży, że ma takie oko całe załzawione. Mówię, no ładnie, nie? Pochylam się. Z jednej strony pyszczek, cały tutaj z jednej strony, wysmarowany taką mazią ciemną, śmierdzącą strasznie. No i to oko po tej stronie takie e, piekące, załzawione. No i wyczyściłam jej to wszystko. Widzę, że jest lepiej, oko już wraca do siebie. Po prostu to oko najprawdopodobniej nie ucierpiało, tylko ono pod wpływem tej mazi, ta maź wydzielała takie jakieś, e, takie ma właściwości, że podrażnia po prostu. Nie dość, że węch, to jeszcze, to jeszcze właśnie delikatną strukturę y, śluzówki oka. No w każdym razie, jak weszłyśmy do domu, jak Bajka przyszła się przywitać, jak poczuła to coś, to zrobiła ogon po prostu niesamowity, napuszyła się cała, zaniepokoiła się mocno. No w każdym razie Mikę wyczyściłam, wy-, wyprałam, wymyłam.
No i widzę, że oko wraca do, do siebie, tylko zastanawiam się, co to było za zwierzę. Mam nadzieję, że nie ucierpiało, że się obroniło. No bo też Mika nie jest takim psem, który, który rzeczywiście łapie i zagryza. Ona tylko straszy zazwyczaj. No ale nie wiem, co się tam wydarzyło, bo no nie widziałam tego. Jakieś biedne zwierzątko było pogonione na pewno przez nią. I no nie był to ptak, skoro czymś takim prysnął, czy wydalił z siebie coś takiego śmierdzącego w ramach obrony. No to nie był to ptak. No i taką miałam przygodę. Także, także <laughs> cóż, może ktoś wie, co to może być. O, idzie. Idzie Buźka. Tu idzie Buźka. Nie wiem, widać go? Widać. Cześć, Buźka. Łaskawie przyszedłeś, nie? Do ciotki. Łaskawco ty. A reszta śpi. Dobra, no to papa.